Rządzą od dwudziestu lat na zmianę. Dwóch facetów, którzy już dawno powinni być na politycznej emeryturze i tu się nic nie zmienia, niezależnie od tego, czy rządzi PiS, czy Platforma. Ten system jest chory, jest patologiczny. Przez dwadzieścia lat rosną kolejki do lekarza. Przez te dwadzieścia lat coraz trudniej młodym ludziom kupić mieszkanie. Ich plan jest bardzo prosty. Oni chcą budować raj dla siebie kosztem całej reszty społeczeństwa. Ich inwestycje mieszkaniowe niszczą życie młodego pokolenia. Ich złote medyczne biznesy oznaczają cierpienie i śmierć tysięcy ludzi. I próbują nam cały czas zmówić, że innej drogi nie ma, że nie ma alternatywy. Otóż jest alternatywa. To wy jesteście zmianą. Razem możemy wyrwać Polskę z rąk POPiSu. Możemy postawić nasz kraj na nogi. Nie biorę pieniędzy od ludzi z sektora finansowego, nie biorę pieniędzy od multimilionerów. Ta kampania jest finansowana z waszych drobnych wpłat. Dzisiaj po stronie solidarnej Polski, dzisiaj po stronie Polski, która jest państwem silnym, a nie słabym, po stronie Polski, która dba o swoich obywateli, stoimy my, ale mamy naprzeciwko siebie ich wszystkich. Chcę powiedzieć bardzo jasno, ja nie zgadzam się i nigdy się nie zgodzę na to, żeby nasz naród rozdzierały postępujące nierówności, żeby nasz naród niszczył egoizm elit. Możemy zbudować Polskę silniejszą i nowocześniejszą niż dzisiaj. Polskę sprawiedliwą społecznie i ambitną. Polskę atomową. Polskę z krzemu i stali, a nie z dykty, tektury i Platformy Obywatelskiej. Razem mamy wielką siłę i razem damy radę.